Cześć, z tej strony Ahrelek, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiejszy filmik będzie dotyczył silek. Przed Państwem silka Stasia. Lecz to nie o niej dzisiejszy filmik, tylko dokładnie o jej dzieciach. Będzie to filmik o inkubacji jajek właśnie silek. A teraz zapraszam już do oglądania. A więc tak, zacznijmy może od inkubatora. W inkubatorze znajduje się teraz obecnie 10 jajek, z czego te 6 jest z jednego wkładu, te 4 to są z drugiego wkładu. Są to jajka, które już powinny się za niedługo wykluwać. Tym tutaj właśnie z prawej zostało kilka dni, tym tutaj tydzień po lewej stronie. Ze silek mam tylko 3 kury, dlatego nie mam tych jajek zbyt dużo. Jeszcze nie niosą się tak, że codziennie jedno jajko każda znosi, tylko jest właśnie różnie. Z tego już tutaj chyba ze 2 lub 3 jajka zostały wyrzucone, ponieważ dwa były puste. Jeden chyba obumarł potem w czasie inkubowania. Wszystkie informacje dotyczące zajmowania się jajek podczas inkubowania znajdziecie na moim kanale. Znajdują się tam właśnie filmiki instruktażowe, jak zajmować się jajkami, jak je przygotowywać. Nie są to pierwsze wkłady, ponieważ dwa pierwsze wkłady właśnie jajek silek już są po lęgach. Za chwilę do tego przejdziemy. Te jajka są zalężone, 2 dni temu były sprawdzane, zalążki mają się bardzo dobrze. Tak więc myślę, że jak największa ilość powinna się z tego wykluć. I jesteśmy przy odchowalniku, gdzie znajdują się młode silki. Jak możecie zauważyć, jest ich tutaj 7. Jest 5 małych, z czego 4 czarne, jedna biała oraz dwie większe, dwie są właśnie białe. Tych 5 małych kur ma około tygodnia. Te dwie białe, większe mają około 2 tygodni. Zresztą było na Facebooku zdjęcie dodane właśnie, gdy się wykluły. Kurki się mają właśnie bardzo dobrze. Trzymią się wszystkie razem. Dlatego nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Są troszkę nieśmiałe.
Mam tutaj właśnie dwa te małe pisklaczki. Jest to właśnie jedna czarna, jedna biała sileczka. Tak więc zobaczymy, jak podrosną. Jeszcze nie mam pojęcia, co to jest. Czy to są kurki, czy koguciki. Nie wiem, czy będę coś zostawiać. Zobaczymy właśnie jeszcze później. Zobaczymy też, ile jeszcze wykluje się z jajek, które są w inkubatorze. Tutaj mają cały czas dostęp do świeżej wody. Tutaj właśnie mają pokarm. Jest to pasza jedynka dla kur. To im w zupełności właśnie wystarczy. Od czasu do czasu także ciepnę im tutaj jakąś zielonkę, żeby się już pomału przyzwyczajały. Minęły 2 dni od nagrywania. Zanim jeszcze właśnie poskładałem filmik, okazało się, że zaczęły się kluć kolejne pisklaki z następnego wkładu. Mam tutaj już kolejne dwie małe sileczki. Nie są to czysto białe. Tutaj ta jedna właśnie, zaraz wam pokażę. Jedna jest właśnie taka troszkę szara, troszkę taka przybrudzona, a jedna właśnie ma takie drobne plamki właśnie na grzbiecie. Dlatego nie będą to czysto białe silki, ale mają się bardzo dobrze, zaaklimatyzowały się przy reszcie silek. Teraz już możecie zauważyć różnicę właśnie między tymi jednodniowymi silkami, a te, które już mają ponad 2 tygodnie.
Tak więc w tym filmiku to by było już na tyle. Jeżeli Wam się oczywiście spodobało, zostawcie łapkę w górę. Zostawcie ją dla właśnie bohaterów dzisiejszego filmiku, dla silek. Może to nie były te silki, ale oczywiście lajka możecie zostawić. Jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie je w komentarzu. Jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, możecie to zrobić za pomocą e-maila oraz Facebooka, do których link będzie podany w opisie filmiku. Tak więc ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmiku.